Dzień dobry, Sebastian Wątroba. Witam Was bardzo serdecznie w programie Na Osi, w cyklu Nie zabijaj i nie daj się zabić. Obok mnie Andrzej Wachowski, którego doskonale znacie.
Dzień dobry.
I co? Będziemy się zastanawiać nad tym, dlaczego dochodzi do...
Będziemy oceniać po prostu, dlaczego doszło do zdarzenia drogowego czy wypadku, który tam zobaczymy i co można było zrobić, żeby nie doszło do tego.
Tak. Tak, będziemy to komentować.
Niekiedy ku przestrodze. Zapraszamy do oglądania.
Zapraszamy serdecznie.
Patrz, co się stało, zobacz.
No tu mamy przypadek, który niestety też się zdarza na naszych drogach dosyć często.
No tak, tylko że ja tu żadnych świateł nie widzę, kto miał jakie światła. Nie wiem, chyba, chyba te samochody, które jecha, jadą w poprzek. O, chyba był na zielonym, a karetka, a karetka była chyba na czerwonym, bo nie widać.
Wydaje mi się, że tak.
Widać, że, że są, sygnalizacja świetlna jest, bo i tam wiszące.
Mhm.
Widać, że tamte pojazdy stoją, tamte stoją.
Tak.
Tu, tak, tak, czyli już tu wyjechał, czyli karetka wjechała na czerwonym świetle.
Tu jest do lewo skrętu, ten ustawiony. Tak. W czerwonym świetle.
No i tutaj co? Do kierowca karetki ponosi moim zdaniem odpowiedzialność i w stu procentach, bo on może przejechać bezkarnie, to znaczy bezkarnie, bez wypadku oczywiście, na czerwonym świetle może przejechać, ale musi zachować szczególną ostrożność.
Niestety tak. Musi zachować tak szczególne światło.
Jak doprowadzi do takiego wypadku, jest w stu procentach winien.
Miejmy nadzieję, że nie jechał z jakimś chorym i że nikomu tutaj w, podczas tej kolizji czy też wypadku nic się nie stało.
No tak. I nie każdy nas widzi, choć my jesteśmy pojazdem uprzywilejowanym. Dlaczego jesteśmy? Dlatego, żebyśmy mogli jechać do przodu, cały czas do przodu, omijać, jechać pod prąd, jechać po chodnikach, ale jechać, ale nie możemy zapieprzać.
No jeszcze zwróć uwagę, Andrzej, że tu jest no, niefajne warunki pogodowe. No, pada deszcz, jest ślisko, jest słaba widoczność i to wszystko powinno no, troszeczkę temu kierowcy dać do myślenia.
Pogodowe, dokładnie. Tak, a jak, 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 jak byś to nazwał?
Śpiesz się powoli, tak bym to nazwał, naprawdę.
No,
Pomimo to, że uprzywilejowany pojazd, ale wjeżdżając na takie skrzyżowanie, zwłaszcza jak są takie warunki atmosferyczne, no musi się liczyć z tym, że może ktoś go nie zauważyć, bo to nie wynika ze złej woli tego kierującego tą, tą osobówką, po prostu go nie, mógł nie zauważyć.
no tak.
Mógł go nie zauważyć. Tym bardziej nie wiemy, czy tu jakieś pojazdy nie stały po prawej stronie, prawda?
Tak, dokładnie, które się zatrzyma, zatrzymały, żeby tą karetkę przepuścić swoją lewą stroną, on wyjechał za jakiegoś pojazdu i doszło do, do tego.
I, i, i nie zasłaniały. No. Także śpiesz się powoli, ja bym tak to skomentował po prostu.
Jak sami Państwo widzicie, na drogach dochodzi do różnych zdarzeń. E, warto je zobaczyć, żeby uniknąć takich właśnie nieprzyjemnych sytuacji na przyszłość. Także jeżeli Wy macie jakieś inne zdanie na ten, na ten temat, to
No jakoś byśmy to ocenili, ale może Państwo macie coś więcej, żeście widzieli, a może myśmy źle ocenili, co nie? Piszcie do nas,
może też, tak, może też chcecie skomentować coś, to piszcie, lajkujcie, subskrybujcie nasz, tak.
subskrybujcie, no i oglądajcie nasz program, bo to zawsze ku przestrodze. Nie zawsze to widać na drodze, a lepiej, żeby tego w ogóle nie było widać. <laughs> Ja ich zapraszam do programu Na Osi za tydzień, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Dokładnie. Nie daj się zabić. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.